Regał trzysta kilogramów na półkę, czyli regały na duże gabaryty i nie tylko.
A może i pięćset.
Jak widzicie, w moich katakumbach panuje syf kiła i mogiła, ale pora to zmienić. Dlatego wybór padł na regał Mega-Met od metalkas, które charakteryzują się dużą nośnością, stabilnością, łatwością montażu, a do tego wyglądają bardzo elegancko, czyli porządny produkt w dobrej cenie. Sam montaż jest dziecinnie prosty, system wciskany, z możliwością regulacji półek co dziesięć centymetrów. W razie potrzeby istnieje także możliwość zakotwienia regałów do podłogi poprzez otwory w wzmocnionych stopach. Same półki występują w długościach od stu sześćdziesięciu do dwustu centymetrów oraz w wersji na płycie H D F lub kratowanej, która zapewnia lepszą cyrkulację powietrza. Dodatkowo w każdej chwili możemy rozbudować powierzchnię do magazynowania poprzez dokupienie dostawy. Metalkas przyszykował dla Was kod rabatowy W D dziesięć, dający dziesięcioprocentową zniżkę na cały asortyment, w tym również na zapewne znane Wam drabiny Bayersystem, która jest marką metalkas.